Cześć widzowie, przyjechałem właśnie wesprzeć trochę Damiana, bo niestety delirkę ma. Kupiłem mu piwo, żeby nie tutaj się nie przekręcił. Co, idziecie tam?
No, idziemy, idziemy.
To idźcie, ja tam jadę.
Dobra.
Grzesiowi tłumaczyłem, gdzie ma przyjść, nie wiem, czy on będzie wiedział, bo to... Czekam teraz na ekipę. Mówię, kupię temu Damianowi te piwo, bo przecież nogę ma napuchniętą jak trzy. Coś mu weszło, jakieś zakażenie czy coś. Derilkę ma, nie może wstać z ławki ani podnieść głowy. Prosił mnie, no to mówię, kupię mu już, żeby, wiecie, widzowie, dla dobra jego. No, gdzieś miałem dzisiaj z Grzesiem, bo oczywiście się nie wykąpał jeszcze po robocie. Miałem iść z nim dzisiaj do pokoju, wynająłem ten pokój, ale okazało się, że gdzieś pogubił moje spodnie, które mu dałem i wszystko, a ja sobie przygotowałem, wiecie, ręcznik, te buty nowe, bokserki, te szampon i to wszystko. A się okazuje, że on żadnych spodni nie ma. Mówię, przecież nie będziesz się kąpał i zakładał brudnych ciuchów. Jutro muszę przełożyć ten pokój na jutro. Jutro będę zabierał go i wezmę może tego Damiana, jak się będzie chciał, to go wezmę ze sobą, żeby się wykąpał, przebrał na czysto. Ale Grzesiu się na pewno przebierze, założy czyste buty, bokserki. No. I tak właśnie i w czwartek idzie znowu Grzesiu z nami. A tutaj był nasz pierwszy filmik z Weroniką i z Łukaszem, jeszcze za czym poszedł siedzieć. Tak to jest właśnie. Kręci.
Co? Siema.
I co jest brygada antyterrorystów?
No, wczoraj my zarobiłem z tobą. Kupiliśmy sobie skarpetki, wszystko. Poszliśmy wczoraj wykąpać. Trochę worki.
Grilla sobie zrobiliśmy.
Grilla my sobie zrobili. Dzisiaj też.
Dokładnie. Dzisiaj zarobiliśmy na butelkach.
Takim to się powodzi.
<laughs>
Już ile wzięliśmy?
38 zł.
To ile mieliście te butelek? Milion?
Nie, no 8 worków.
Nie, 8 worków.
A takich małych?
Nie, no takie dwa duże.
No, od małych do dużych.
To dużo. Się opłaca.
No,
No.
Wystarczy wejść gdzieś na plastik, na śmietnik plastik i stamtąd wybrać, a nie
opłaca się. Dokładnie.
No.
zbierać. Przecież tych plastików jest wszędzie.
No cztery śmietniki my kurde obeszli tutaj.
A już.
To puszki sobie zbierajcie te.
Tak, puszki też, tylko
Puszki też.
Też 15 groszy.
nie mogą być podniesione.
Przegrała zakład.
Jaki?
<laughs>
Nie mów głośno.
Jaki?
A no taki, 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 taki różny. No.
Napiła się?
Nie, nie. Bo były puszki zgniecione.
Nie, coś.
No tak wiesz, nie, że... No ja nie nadmucham, no i to się załóż. O co? No to, dobra. No to wziąłem puszkę. Jest? Jest. <laughs> Nie.
A co, nie mogą być zgniecione?
Nie.
Bo musi być ten kod, nie? Cały.
No.
Bo ta maszyna dodatkowo gniecie, nie?
Ale ciekawe, czy ten, jakby to przeliczyć, bo teraz nie mam kalkulatora. Bo na skupie musisz mieć 54 puszki, to jest kilogram.
No to nie, no tak.
To jest kilogram, dostajesz 4,50.
No. No 4,50, tak sobie oblicz.
Po 15 groszy, 54.
Po 15 groszy jedna puszka.
Czy to więcej jest, czy nie?
Więcej, więcej.
No, więcej ci wychodzi. No czekaj, nie, bo mam ten ładowany.
No więcej, czekaj. 54.
56 razy 15. Miesiąc to masz 560.
We wtorek jak coś, to pojedziemy, ale będziemy musieli tam zostać na jeden dzień.
No. Bąbelka też pojedzie.
Na wyjazd.
A gdzie pójdziesz spać, kurde cholero? No. Pojedziesz.
Co będzie tam cały dzień stał i patrzył, jak robimy?
No. No, a co?
Pilnowała.
No. Co będzie robić? Gdzie będzie spała, jak ja pojadę? Ona tam nie może sama być.
Czemu?
No nie, no bo kurde, wiesz.
Przyjdzie siostra, to ucieknie oknem.
No. Tak. Z pierwszego piętra.
Balkonem. Widzisz, on jest.
Nie no, na razie jest spokój, nie? Ale...
Auto mi się też zepsuło.
No wiem, mówiłeś.
No właśnie, co ci tak furczy, że tak powiem?
No co słychać?
No.
No.
Nie wiem, dodaję gazu, on nie chce jechać.
No tak, nie, tak się...
Ty, patrz, gdzie on, wołaj go.
Grzesiek!
No chodź!
No chodź tu!
Tyle razy mówiłem mu, że to jest tu, jak się idzie na piekarnię, a on tak, tu i poszedł tam.
No.
Ale z Damianem to jest coraz gorzej.
A z tamtym co się stało?
Z kim?
No z tym toraczakiem?
Z dostawczakiem nic.
No. No mówiłeś, że jakoś się zepsuł.
Nie, no tak tylko powiedziałem gościowi, bo ten...
Aha.
Nie chciało mi się nim jechać. <laughs>
Aha. <laughs> A tam co będzie do roboty?
Trzeba skuć piwnicę.
A to z czego? Z ścian czy...
No ściany
Aha.
i sufit, ale to jest takie wapienne, takie ze szpachelką.
Aha, a to się zamoczy, czy co tam?
To mi się zepsuło i muszę, kurde.
Aha. No ale...
Nie opłaca mi się naprawiać, bo skrzynia biegów.
A bo z
Sprzedam za 2000.
A co w końcu z tym, z tą lampą? Dało radę?
Muszę naprawiałem ją przy tobie, co tu masz.
No.
No ja wiem, no ale...
<laughs>
Kiedyś mi to była Boże, jaki on ma.
Chodźcie, widzicie Grzesia?
Już, żłopie.
Żłopik.
Żłopie piwo, bo myślę, że nie widzę, a ja sobie przybliżyłem. Patrzcie, jak go widać.
Z Damianem jest coraz gorzej.
Każdy jego ruch. No Damian to dzisiaj wygląda strasznie.
Damian jest strasznie. Ja mu mówię, idziesz do tego szpitala. Czekam na Mateusza, czekam na Mateusza.
Nie, w niedzielę była mowa, że pójdzie w poniedziałek, że pojedzie tam w poniedziałek.
No.
Że coś mu się stanie w końcu.
No, albo nogę mu utną, albo...
Albo cały się przekręci.
Bo ja się go pytam, nie?
Dokładnie.
Masz jakieś, masz jakieś strupy czy coś? No, no mam,
Rany.
Jak on nawet trzy tego głowy nie może podnieść, widziałem,
rany. Rany,
No, no.
że tak.
no, mówię, rany mam. A mówię, a co, ślimaczy ci się dognije? No gnije mi, ślimaczy się. A wczoraj jak mi do niego...
A co ma na tej nodze? Że mu tak napuchło.
No mówię ci, no strupy.
Właśnie nie wiem.
Ale z trupów noga nie puchnie.
No jak nie, jak gnije?
Jak masz za ten, jak nie jesz, a wiesz, pijesz, masz zabrudzone rany, no to
No, gnije mu kła noga, no to puchnie.
Pójdzie do odcięcia i
automatycznie.
No.
będzie miał.
No.
Grzesiu, 3 razy ci tłumaczyłem, droga jak się idzie na piekarnię. To gdzie tam szłeś?
<laughs>
Czy tam się idzie na piekarnię, czy tu?
A na tą starą to.
No mówiłem ci na starą piekarnię.
A tam nie ma piekarni.
A tam jest nowa?
No.
Jakaś?
<laughs>
Wybudowali nowa?
No nie, no tu jest.
No.
A on mi tłumaczy jakąś tam piekarnię. Mówię, chłopie, jak tam na piekarni nie ma.
<laughs>
No nie, bo przywożą.
No.
Przywożą.
Gdzie tam przywożą ci?
A on mówi o tej piekarni.
No jedzenie, nie?
A tam!
O tej piekarni tam z tyłu.
Chleb.
Co jest.
Tam co jest koło jedynki.
A na niepodległości,
Na Podległości.
A.
no.
Tam moja mama pracowała kiedyś.
Ja mówię, gdzie on mi mówi?
Ale przecież specjalnie ci powiedziałem 3 razy. Na drodze, na starej piekarni.
No tu, na drodze.
Tam, gdzie był kręcony pierwszy
Przy filmik.
Aha.
A, bo on pamięta chyba.
Pamiętasz? <laughs>
Pamiętam, długi był.
we wrześniu
Gdzie?
No tu.
czy w październiku minie rok?
A nie wiem, chyba rok w październiku. Nie, no. Wrzesień, no.
Wrzesień, przełom września, października. Roczek ja.
Co, zmęczony byliście wczoraj?
Daj no trochę. No nie ma kiepu nigdzie, no.
Daj no to.
Masz lówkę?
A, mam lówkę.
Masz.
Gdzie byłeś? Zmęczony byłeś gdzieś wczoraj?
No. Aż mnie krzyże bolały od tego głupiego schylania. I to małe wiadereczka, ci powiem,
Ty zaś za dużo się nie narobił, ale...
No! <laughs>
ale coś tam zawsze zrobiłem. O to chodzi. To jest najważniejsze. A tak by...
Ale tak ciężko pracował.
No tak, ciężko pracował.
Dla mnie to ciężko i zmęczony byłem.
Kto? Damian?
Co?
Nie, ja.
Nie, mówię o Grześku.
No właśnie. Cholera, no właśnie.
Ale poszłem do roboty i robiłem.
A ten, idzie, bierzemy go?
Kogo, Grzesia?
No.
No ja.
Można go wziąć.
Skrobanie, jak jest skrobanie, to ło.
No, miałeś się zapytać o spodnie jakieś robocze.
O, właśnie, będziesz miał jakieś spodnie robocze dla mnie?
Robek, skrobanie to
Robocze mam.
No.
idzie jak burza.
Bo tych to szkoda.
Dobra.
Ma skrobaczki, nie? Oj, sorry.
<laughs>
Ma skrobaczki.
Dobry jest?
<laughs> No co będę?
Myślałem, że nie słychać.
No.
Ale Grzesiek to tak, wiesz, parę metrów dalej.
Trzymał będę? A tam poleciało, tam, w tamtą stronę wiady, nie martw się.
To dobrze.
<laughs> Ale nie, z Damianem trzeba...
Tutaj pójdziemy, ten pokój jest tutaj. Wiecie gdzie.
No tu.
No, ja tam nigdy nie byłem, ale ten...
Aha.
Ja tam kiedyś
Tu na Pogoni, nie?
się w końcu się
No tutaj obok.
A tu?
wkurzyłem.
No.
W końcu się wkurzyłem, wlazłem tam.
Aha.
Już tak, kurwa, już naprawdę tymi śmietnikami śmierdziałem. Poszedłem sobie, zarobiłem, poszedłem sobie do Ciucholandu, kupiłem sobie ciuchy.
No ja.
Do Pepco poszedłem kupić badeje, skarpetki, ręcznik kupiłem w tym. Kupiłem sobie szampon. Wlazłem tam do środka, patrzę, nikogo nie ma, nie? Patrzę, prysznic. No, jeszcze brakło mi, kurwa, nawet szamponu.
Za darmo? Weszłeś?
No, wlazłem sam.
No ale to masz przecież ochroniarza.
A gdzie? Ochroniarz jest tu, a to jest tam.
Ochroniarz jest w tej budce obok.
No.
Tak, tak, no.
Ja tam nie jest chyba za ładnie, co?
Nie, no jest ładnie, powiem ci, że nawet.
Tak?
Mhm.
Tutaj w tym hotelu, nie?
Zadbane jest ten, nie?
A i powiem wam tak, bo jak chcecie, bo ja to wynajmuję na godzinę, żeby się wykąpać, ale gościu powiedział, że i tak muszę zapłacić za całą dobę, bo to nie ma różnicy.
No.
Aha, za całą dobę, no.
Możecie tam zostać na jeden dzień, przespać się, bo mi to i tak będzie zapłacone i tak.
No.
To ja przypilnuję tylko, żeby Grzesiu się wykąpał.
No.
No, dokładnie, ogolił się.
A możecie tam spać. Telewizor jest, wszystko jest chyba. To możecie sobie jedną noc przespać z telewizorem i w ogóle.
No. No pewnie. Telewizorek jest wszystko elegancko by
A
No już.
było, Robek.
taki malutki prezencik.
No szkoda ten.
No, to rodziny ma.
Elegancko.
Tak?
Szkoda, wiecie, jak płacić za całą dobę, a być tam godzinę.
No tak. No tak.
A dobę hotelową masz do 11 czy do 10?
Nie. Czekaj.
Zależy, o której wynajmiemy.
Aha.
A pewnie wynajmę wam lepiej wieczorem, bo ja i tak na działkę pojadę, to gdzieś koło 18-19 wynajmiemy i
Tak, od tej do tej.
Mhm.
zostaniecie sobie na noc i jeszcze na drugi dzień.
No, klucz od razu dostaniesz i...
Dobra.
No, na drugi dzień jeszcze do 19 możecie siedzieć.
Dokładnie. Bardzo fajnie by było, wiesz?
No i poszedłem, wykąpałem się, jeszcze
Elegancko.
A w sumie nie będziecie siedzieć do 19, bo jak wam jutro wynajmę o 19, to pojutrze do pracy, więc prześpicie się
brakło mi szamponu. No.
No, no to no i rano.
ten i stamtąd pójdziecie, a Werka sobie przynajmniej zostanie i będzie miała gdzie siedzieć.
No.
No jasne.
No spokojnie. A później po prostu wyjdę, oddam klucz i tyle, nie? Zanim tam przyjedziecie, nie?
No oczywiście.
Telefon sobie
Ale
Odpoczniemy se.
naładujesz.
powinniśmy zdążyć, no właśnie, tam telefon można nadać. Powinniśmy zdążyć wrócić jeszcze jak tam będziesz.
Dziękuję.
Dam ci przecież.
Odpoczniemy se.
Ale ja nie chcę całego.
Nie całego, przecież urwałem.
Zgrubaś Werka trochę.
No ja.
No, poprawiła się.
No, dziękuję. O to chodzi. Nie mogę być chuda jak miotła i tyka.
Aha, no, dokładnie.
Włosy też ci trochę odrosły, ale w sumie już przez ten czas, co ich nie masz, to już powinnaś mieć, kurde, pod pasa.
No.
Nie, no wiesz co, to zależy od tego, jak ten.
Jak cebulki, nie?
Czy są dobre, czy nie, a poza tym od cięcia.
Co, marchewka tam tak leży? Teraz mi wpadła w oczy.
<laughs> Może ktoś zgubił.
Jeszcze wygląda jak królika właśnie z takim tym.
Królika tylko jeszcze brakuje.
No, królik Bugs.
Albo zajca.
Królika jeszcze brakuje.
No królik Bugs.
Zająca, nie?
Co tam, Fachu?
Moment był. No. Mamy to załapał to.
No co, Grzesiu, przechlałeś wszystkie pieniądze? To ci dałem wczoraj?
A co to było? Jemu musiałem postawić, bo obiecałem chłopakowi to.
Nie obiecałeś, tylko przegrałeś.
No, ale obiecałem.
Zaś się założyłeś, zaś przegrasz.
Już nie tym razem.
Tak?
No tak.
Zaś przegrał.
No zobaczymy.
Nie przegram.
Zaś się założył, że od jutra nie pije.
Nie, bo w czwartek do roboty, jutro nie piję. Powiedziałem nie, muszę wybastować.
Kiedyś, jak się Grzesiu zdenerwuje, to wiesz co, wezmę cię gdzieś na hotel.
Nie ma.
Poświęcę te 600 na cały miesiąc, ale będziesz tam siedział i ci nie dam nawet piwa.
Ogo!
I wtedy się nauczysz i...
Nie musisz.
Znaczy no piwo jedno czy dwa dostaniesz, bo nie wolno tak odstawić szybko, bo...
Nie.
Nie, ale odstawiłem szybko.
No bo ty nie tu byłeś w więzieniu długo.
Ale dobra, ale ja odstawiłem.
A on ma jeszcze na dodatek padaczkę, to wiesz.
No, a ja mam padaczkę przecież alkoholową.
A on ile już pije, kurde. Znaczy wiesz, to tak piszą, ale to nie każdy ma tak, że odstawi nagle.
No. O, sorry. Kupę czasu.
Ale powiem ci, że źle się czułem, bo się źle czułem, ale przebolałem to.
No, zawsze.
No bo najgorsze są pierwsze dni, bo masz kryzys, nie?
Pierwsze dni, tak jest.
Zaduszkę miałem, bo <gasps> zacząłem się dusić.
O.
Ale nie przy mnie.
No jak nie przy tobie?
Kiedy?
Żeś spała.
No.
To nie mogłem powietrza złapać.
No to trzeba było mnie trypnąć.
A nie, po co?
I tak zaczniecie pić i tak.
Nie. Nie chcemy, po prostu nie chcemy.
<coughs> I tu ma Łukasz rację.
To jest nauk, taki jak ja mam z jedzeniem. Też nie chcę jeść, a muszę.
<laughs> No to...
No trzeba.
No ale jest po to, żeby żyć, tak?
No. Bez jedzenia też nie przeżyję.
No.
Ale jem dużo, a powinienem mieć mało.
Też sobie teraz kupiłem dwie bułki, bo zgłodniałem. Poszłem sobie do Kauflanda.
A zjadłeś to, kurwa, co ci daliśmy?
No jak?
To już wpuszczają cię do Kauflanda?
No.
Coś ty. Co?
Już cię wpuszczają?
<laughs>
A ja. No powiedziała, że dyrektor nie kazał. A ja rozmawiałem z dyrektorem, ta co obsługuje, nie? Te komputerki. Ja rozmawiam z dyrektorem, jest wszystko okej. Bo będę wam wynosił śmieci z tyłu, bo rozmawiałem. No, pół bajeru, dobry sukces.
Dopóki nie zapieprzysz kolejnej budki.
No.
I chuj.
Poszłaś na ugodę.
I kupuję sobie i tyle. Gdzie będę latał tam daleko, do Kubika czy gdzieś. Smolę.
Netto sobie jeszcze załatw.
Jeszcze załatwię sobie, a jak? Ja im flachę kupię i oddam.
Jutro oddam.
Znaczy nie, no nie oddam flachy, bo odebrała mi, nie? Przy wejściu Frania.
I co, zabronili ci wchodzić?
No.
No, flaszkę zajebała.
Ale co powiedzieli? Że masz nie wchodzić i tyle?
No. No niepotrzebne.
To ma takie dobre względy w tym i sobie robi przypał.
No.
Powiem ci, Robek, zawsze chodziłem do netta na zakupy.
A jeszcze ty... Jeszcze ty jak wchodzisz, to przecież od razu widać, że przyjść, kurde, coś buchnąć.
Nie w samochód.
No.
O. O.
Wiem, że samochód.
Ej, jeszcze z tydzień i wejdę sobie do netta. Powiem, że będę łapał złodziei.
Sam siebie będziesz musiał łapać.
<laughs> Tylko chyba, no.
No. <laughs>
<laughs> Będę ich puszczał i nie kradną.
Złodziej złodzieja będzie łapał.
<laughs> No ja.
Andrzejek był fajny.
No on tak robił. Puszczał i...
Swoich puszczał,
<laughs>
a obcych kurwa łapał.
Dobra, widzowie, kończę, bo muszę jechać, bo mnie zaraz moja zabije. Powiedziałem, że jadę tylko do Kauflanda. Więc zostawcie łapkę, suba. Jutro nagramy Grzesiak. Oczywiście Grzesiu, jak będziesz w tym domu, to kąpanie i obcinanie, a nie.
No jasne, elegancko.
Wyjdziesz stamtąd, jakbyś miał 40 lat.
No, bo tak będzie, jak się ogolę ładnie, to odmłodzieję od razu. Mi zawsze dają 10 lat młodszy jestem. Zawsze mi tak ludzie tak gadają.
No ale nie jak jesteś zarośnięty, Grześ.
No.
No nie, jak jestem zarośnięty, to
Fajnie się ogolił. Tu się ogolił.
No i tu.
I tu.
Łapka, sub. Cześć. Palcem jakbym, kurde, jeździł wam po tym.
<laughs>